Te badania są czasami celowe, czasami niecelowe, bo tak naprawdę ta mikrobiota się zmienia z dnia na dzień. Wystarczy, zmienimy coś w pożywieniu i już mikrobiota zatacza koło, zmienia się zupełnie, proporcje jej się zmieniają. Więc tutaj składowych jest wiele i tych elementów jest wiele, które odpowiadają za to, co się dzieje w środku. Dlatego warto pracować z tymi silnymi bakteriami i próbować różnych rozwiązań. Nigdy nie uciekać się do jednego, bo jeśli nie to, to może to. Poza tym, jeśli bierzemy, tak jak powiedziałeś, bierzesz już któryś rok, ja biorę już któryś rok, no to ja co robię? Ja wprowadzam sobie dla odmiany sobie taki produkt. Wprowadzam sobie kolibiotyk dla odmiany. Czyli co pewien czas w całej rodzinie robię zmianę. To teraz bierzemy to, to teraz bierzemy tamten. I obserwujemy, widzimy, co się dzieje. Jeśli komuś nie służy, odstawiamy, zamieniamy na inny.
Mhm.